Dzień dobry, nazywam się Magdalena Kobierecka, jestem malarką i zapraszam na drugą część zwiedzenia mojej pracowni. Dziś będzie parę słów o mojej technice, o obrazach malowanych na szkle. Zwiedzający często mnie pytają, jak to się zaczęło, kiedy. Z technikami, podłożami, materiałami, z tego co pamiętam, eksperymentowałam od zawsze, a maluję od dzieciństwa. Ważną datą był dwa tysiące trzynasty, kiedy na indywidualnej wystawie w Staromiejskim Domu Kultury wystawiłam swoje pierwsze obrazy malowane w tej technice. Później dwa tysiące szesnasty debiut na rynku sztuki w jednym z warszawskich domów aukcyjnych. dwa tysiące osiemnasty moja pierwsza indywidualna wystawa składająca się tylko z obrazów malowanych na szkle i pleksji. Drugim często zadawanym pytaniem jest, dlaczego akurat szkło? Nie jest łatwo odpowiedzieć na to pytanie. Na pewno podoba mi się, odpowiada mi efekt wyrazistości iskrzących kolorów. Spójne z moim charakterem jest podejmowane ryzyko przy wykonywaniu prac tą techniką. Żeby malować w ten sposób, trzeba mieć po prostu odwagę. To jest technika trudna, e, autorska, więc nie mogłam się jej od nikogo nauczyć. Uczę się od siebie. Tworząc, próbując, eksperymentując. Tutaj nie ma miejsca na pomyłki, na poprawki. Jest to malarstwo ekspresyjne z gestu, które wymaga konsekwencji w podejmowanych decyzjach.
Większość obrazów maluję przy pomocy szerokich pędzli i szpachli, a forma, główna forma kompozycji jest jakby wycięta. Ale są też prace, które wykonałam zupełnie inaczej i mam też wiele pomysłów na kolejne, które będą się wyróżniać od tego, co robię najczęściej. Obraz pod tytułem Kompozycja numer siedemdziesiąt cztery. Brał udział w sesji zdjęciowej i był prezentowany w nowoczesnym, pięknie urządzonym wnętrzu. Dodał energii, a jednocześnie świetnie skomponował się z naturalnymi, szlachetnymi materiałami. Jest świetnym przykładem tego, czym charakteryzuje się moje malarstwo na szkle. Dziękuję i zapraszam do następnego odcinka zwiedzania mojej pracowni.